Siema dziewczyny, co robicie?
Cześć, znowu nam nazadawali.
Ale kwas.
Ale to chyba nie jest kwas, tylko zasada.
Studiować czy nie studiować? Oto jest pytanie.
Kto napisał bajki Andersena?
No niech pani żartuje. Andersen oczywiście.
A kto napisałby twoją autobiografię?
Ja.
A powiedz mi, w jakiej epoce żył Adam Mickiewicz?
Romantyzm?
Bardzo dobrze. A czy mógłbyś mi wytłumaczyć, co to znaczy kopać pod kimś dołki?
Robić komuś tak, żeby jakby źle na tym wyszedł, tak?
Bardzo dobrze. Dziękuję.
Dzięki.
Kto napisał baśnie Andersena?
Andersen.
Powiedz mi, kto napisałby twoją autobiografię? A twoją autobiografię? Napisałabyś swoją autobiografię sama czy z kimś?
Kto nas wybrał?
Rektor tej uczelni. W jakiej epoce powstał Pan Tadeusz?
Przed młodą Polską, przed renesansem, romantyzm.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Tak. A czy Pan Tadeusz i Pan Wołodyjowski to jest ta sama książka?
Nie.
A kto napisał Pana Wołodyjowskiego?
Pan Wołodyjowskiego Henryk Sienkiewicz.
Bardzo dobrze. Co tu jeszcze takiego jest fajnego? A jak napisałbyś słowo w ogóle?
Oddzielnie w ogóle, przez oczywiście U zamknięte.
A kto napisałby pana autobiografię?
Pan, nie mam pojęcia. Nie mam zdania na ten temat.
Bo biografię mogłabym napisać na przykład ja, a autobiografię?
No, wie pani, znowu durne pytanie. Musiałbym ja pisać.
Tak.
Kto napisał baśnie Andersena?
No jak, Andersen.
Bardzo dobrze. A kto napisałby twoją autobiografię?
Ja sam.
Fajnie.
No i fajnie.
I czy pan Tadeusz miał... Pan Tadeusz to ta sama postać, co pan Wołodyjowski?
Nie.
A jak Tadeusz miał na nazwisko?
Nie mam pojęcia, nie wiem.
So?
Nie wiem, nie wiem.
Soplica. Tadeusz Soplica.
A słowo naprawdę?
Naprawdę razem.
A na pewno?
Na pewno oddzielnie.
A teraz to już będzie naprawdę takie trudne pytanie. Czy widzisz jakąś niepoprawność w zdaniu ręka tego mężczyzny była tak śliska jak ręka węża?
Raczej to, że wąż nie ma ręki.
Dobrze. <laughs> Dziękuję. Mam wiele do powiedzenia na ten temat, aczkolwiek i tak wszystko wytniecie.
Oj tam, oj tam!
Wiesz może, co oznacza przymiotnik sążnisty?
Sążnisty? Nie, z polskiego nie jestem aż taki dobry, nie wiem, co to oznacza.
Co oznacza frazeologizm porywać się z motyką na słońce? Porywać się z motyką na słońce, z motyką na słońce. Powiedzieć, co oznacza frazeologizm porywać się z motyką na księżyc. Porywać się z motyką na księżyc. Na księżyc.
Myślę, że to może robić jakieś rzeczy, nie wiem, niemożliwe? Tak, coś takiego?
No, blisko, blisko. Może coś szczegółowiej? Jakiś przykład?
Nie wiem, że powiedzmy.
Ej, źle na słońce!
Może pan wymienić chronologicznie wszystkie epoki literackie?
Nie, pewnie nie. Nie mam pojęcia. Epoki literackie.
Najpierw starożytność, antyk, potem właśnie te średniowiecze.
Tak. Tak. Potem epoki literackie, czy barok to jest epoka literacka, to jest kulturowa.
Tak, ale przed barokiem była taka epoka, w której tworzył Jan Kochanowski.
Barok to oczywiście, barok był rzeczywiście formą następną. Ja mam to oświecenie, tak? Czy to jest możliwe? Oświecenie, potem był barok, czy nie?
Odrodzenie.
Odrodzenie, potem oświecenie, potem barok.
Potem barok, oświecenie.
Potem oświecenie. A po wojnie to już nie mam pojęcia. Gdzieś tam, bo to już...
No, dobrze, ja daruję panu to pytanie może.
Tak.
Widzę, że ma pan bardzo dużą wiedzę z zakresu języka polskiego. To teraz takie naprawdę, naprawdę najtrudniejsze pytanie.
Kto ukradł bogom greckim ogień?
Wiesz?
Nie, na serio, to nie jest moja dziedzina.
<laughs> Ja tak samo, nie?
Jakiej książki głównym bohaterem był Kordian? Juliusza Słowackiego podpowiem.
Dziady.
No.
A Kordian był w...
Nie pamiętam. Już to jest lektura szkolna na bank.
Kordian był w Kordianie po prostu.
W jakiej książce występuje taki bohater literacki Kordian?
Kordian oczywiście to jest słowacki, ale Kordian... Nie wiem, która powieść Słowackiego, nie mam pojęcia.
Kordian, tak nazywa się ta powieść. Dziękuję panu bardzo.
Lepszy jestem z literatury współczesnej. Nie chcę przy kamerze więcej żartować.
A może się pan jeszcze przedstawić na koniec i powie pan, jaki pan przedmiot wykłada?
Ja matematykę, metody numeryczne.
Kto napisałby twoją autobiografię? Kto napisałby twoją autobiografię? Kto napisałby twoją autobiografię?
Słucham, jeszcze raz mogę.
Ja ci podpowiem. Biografię mogłabym ja napisać o tobie, a autobiografię?
Ja. <laughs> Dobrze.
Kto napisałby twoją autobiografię?
Moją autobiografię by napisał pan Pilipiuk, myślę.
Pilipiuk, fantastyka widzę w tą stronę.
Fantastyka, tak.
Taka fantastyczna jest twoja autobiografia.
Możliwe.
Podpowiem ci, że to jest autobiografia.
No to Maciej Skwarek, czyli ja.
Bardzo dobrze, dzięki wielkie.
Ale chwileczkę. Mogę panią jeszcze raz powtórzyć?
Tak.
Boże.
Myślę, że studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Elblągu są wybitni wręcz i naprawdę znają odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie zagniemy już ich więcej, dlatego nie przyjdziemy tutaj.
Magda, odczekaj 3 sekundy.
Odkąd staniemy razem? Dobra.